Nowenna przed uroczystością świętej siostry Faustyny. Dzień czwarty. Stoimy teraz przed klasztorem, w którym wraz z innymi siostrami mieszkała święta Faustyna. Ile razy wychodziła na zewnątrz, miała przed oczami klomb wraz z figurą świętego Józefa. To właśnie tu doświadczyła pięknego spotkania z Jezusem w dzień swojego wyjazdu z Krakowa do Wilna.
Dziś wyjeżdżam do Wilna. Kiedy wyszłam przed dom, spojrzałam na cały ogród i dom. Kiedy spojrzałam na nowicjat, nagle łzy mi popłynęły z oczu. Wspomniałam na wszystkie dobrodziejstwa i łaski, których mi udzielił Pan. Wtem niespodziewanie ujrzałam Pana przy klombie, który mi powiedział: Nie płacz, ja jestem z Tobą zawsze. Obecność Boża, która mnie ogarnęła wówczas, kiedy mówił Pan Jezus, trwała przez cały czas podróży.
Święta Faustyno, wzorze pełnienia woli Bożej, módl się za nami. Modlitwa o uproszenie łask za przyczyną świętej siostry Faustyny. O Jezu, który świętą Faustynę uczynił wielką czcicielką nieograniczonego miłosierdzia Twego, racz za jej wstawiennictwem, jeśli to jest zgodne z najświętszą wolą Twoją, udzielić mi łaski, o którą Cię proszę. Ja, grzeszny, nie jestem godzien Twego miłosierdzia, ale wejrzyj na ducha ofiary i poświęcenia siostry Faustyny i nagródź jej cnotę, wysłuchując próśb, które za jej przyczyną z ufnością do Ciebie zanoszę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta siostro Faustyno,
Módl się za nami.